No i kurwa kolejne wejście, kurwa. Ach. To już jak bułka z masłem wchodzi, kurwa. Muszę na kurwa już Morze Północne jechać, bo to już nie robi na mnie wrażenia. Albo na Arktykę, kurwa. To już kurwa, tu prezenter właśnie szedł, kurwa, TVN-u przed chwilą. Kurwa, chyba mnie nie poznał jeszcze. Jeszcze nie mam takich zasięgów jak on. Ale kurwa, popracujemy nad tym. Popracujemy, kurwa. Striptease będzie, różne rzeczy będą, kurwa, jak nie będą blokować, będzie się działo. No. No i będziemy musieli zacząć zarabiać niedługo, kurwa. Bo to wszystko kosztuje, a ja widzę, że wy macie ciśnienie, kurwa. Żeście kasy nie odłożyli nic, kurwa. Kochani, mi zabrali 95%. A i tak nie muszę do końca życia pracować, kurwa. 95% mi zajebali, kurwa, majątku. I tak naprawdę, no nie muszę już do końca życia pracować. Z tego, co zostało, kurwa. No ale to wiecie, to też nie o to chodzi. Trzeba się rozwijać, trzeba coś robić, kurwa. Sauny też kosztują, kurwa. Wiecie. Więc nie ma to tamto, kurwa. Trochę szaro, buro, ale już za 3 miesiące będzie pięknie zielono, kurwa. Będziecie przyjeżdżać do Trójmiasta. Będę was gościł, kurwa. Albo w Krakowie, w Grodzie Kraka, kurwa. Królewskie miasto, kurwa. We mnie płynie taka krew królewska. Z Grodu Kraka, kurwa. No jest dobrze, jest, kochani, dobrze, nie ma co pierdolić. Przesadzać, wystarczy. Już chyba udowodniłem tu niedowiarkom i sobie, że się, kurwa, morsuje. Pierwszy sezon morsowania, już kurwa tyle morsowań było. To nie jest fotomontaż, to nie jest kurwa AI. To jest prawda, kurwa. Się wchodzi, kurwa. I to jest zima, to nie jest kręcone latem, kurwa. Ludzie w zimowych tych. Dziękuję za uwagę.